Marlena Mysza!
Siemanko, siemanko, dobry wieczór. Słuchajcie, taki miły wieczór, więc ja też bym chciała zacząć bardzo pozytywnie od dobrej wiadomości. W sumie to śmiało mogę powiedzieć, że dzisiejszy wieczór chciałabym zacząć od sukcesu. A mianowicie ostatnie dziesięć miesięcy i czternaście kilogramów w dół. Bardzo dziękuję za te brawa, ja tyle nie schudłam. Ale może ktoś tutaj na sali tyle schudł, jak coś, to są te brawa dla tej osoby. Ja tak na dobrą sprawę w ciągu ostatnich dziesięciu miesięcy schudłam, ale sześć kilogramów. I wiecie, tam sobie jeżdżę po Polsce, mówię, że dziesięć miesięcy, sześć kilogramów w dół i nagle słyszę jakiegoś typa z widowni. Za mało! I mówię, co tu się stało? Typ wjechał we mnie jak reklamy w YouTube'a. Bo się nie wiem, czy za-, zauważyliście, my kobiety zawsze robimy coś za. Za mało schudłyśmy, za dużo schudłyśmy, jesteśmy za wysokie, za niskie, za grube, za chude, no zawsze jesteśmy za. E, bożyszcze męskich westchnień, Shakira okazała się za stara. E, nasza polska reprezentantka, która moim zdaniem jest wieczną singielką, przez to, że jest za inteligentna i za piękna, Krystyna Pawłowicz. No zawsze jesteśmy za. Więc myślę sobie, dobra, porozmawiam z tym typem, dowiem się, o co chodzi i mówię, proszę pana, liczba sześć to dla pana za mało? No, liczba sześć to dla mnie za mało. Ja mówię, a liczba czternaście robi na panu wrażenie? No, liczba czternaście robi na mnie wrażenie. Ja mówię, no, a na mnie nie. Ja mówię, nie rozumiem. Ja mówię, proszę małżonki zapytać. Ale faktycznie, słuchajcie, ostatnie dziesięć miesięcy, sześć kilogramów w dół. Jakby ktoś się interesował. Marlenka, jak udało ci się to osiągnąć? Już tłumaczę, ja od dziesięciu miesięcy utrzymuję się ze stand-upu. To jest bardzo ważna informacja. Drugą ważno-, ważną informacją jest to, że moim pracodawcą był Daniel. Daniel na początku zatrudnił mnie na trzymiesięczny bezpłatny staż. Potem mi ten staż przedłużył, ale dorzucił multisporta. Teraz już nie jestem, słuchajcie, supportem, teraz naprawdę zarabiam bardzo fajny hajs, bo zarejestrowałam się w urzędzie jako bezrobotna.
Ale z takich pozytywnych cech Daniela, słuchajcie, no Daniel jest taką osobą podopiekuńczą, tak bym to mogła mniej więcej nazwać, bo byliśmy raz sobie y, na trasie w Szczecinie i ze Szczecina do Warszawy musiałam wrócić sama, znaczy ze Szczecina do Warszawy to człowiek się wydostaje. No wiecie, jak są te historie, że twój stary jak musia, musiał iść do szkoły i tam walczył z wilkami, wspinał się na skały, to tak nadal wygląda wycieczka ze Szczecina do Warszawy i ja miałam tylko trzy opcje. Pierwsza, według Google Maps sto cztery godziny na piechotę. Druga opcja pociągiem, trzy godziny krótsza. I trzecia opcja BlaBlaCarem o godzinie dwudziestej czwartej. I Daniel mówi, nie, nie, nie jedź tym BlaBlaCarem, bo ja się będę o ciebie martwił, to jest późna godzina. Ja mówię, Daniel, jestem dorosłą osobą, nic mi się nie stanie. On mówi, dobra, ty, jest piąteczek, ja jestem na melanżu z chłopakami, więc co pół godzinki wiadomość i możesz jechać. Ja mówię, dobra, spoko, jasne. No i spotkałam się z tym typem o godzinie dwudziestej czwartej. Wysłałam Danielowi dwie najważniejsze informacje, czyli numer rejestracyjny pojazdu, markę zielony i wysłałam wiadomość. I Daniel wiadomość przeczytał po trzech godzinach. Ja, słuchajcie, zdążyłam sobie dojechać do Brandenburga, tam wynająć mieszkanie, ogarnąć nową pracę. Daniel napisał, co tam? Ja mówię, all's good, guten, buten, kurwa, mówię, sprechen in Deutschland? Ja mówię, czy jest okej? <laughs> Ja mówię, jest okej, słuchaj, typ, z którym jadę, był na naszym występie w Warszawie. Ja pierwszy raz widziałam taką reakcję na moją osobę, bo my jechaliśmy takim busikiem w trzy osoby, w sensie, że ja tylko z nim, te trzy siedzenia z przodu i ja wsiadłam do tego samochodu, on się zorientował, że był na naszym występie w Warszawie i typ do mnie, Marlena, Marlena. Ja mówię, no. On mówi, sześć godzin razem w samochodzie. Ja mówię, no. Mówi, no. To opowiadaj kawały. Ja mówię, kto kurwa płaci za ten przejazd? Ale jedziemy sobie, jedziemy i ja mu zaczęłam tłumaczyć, że wiecie, że jak ktoś się dowiaduje, że my jesteśmy komikami, to, to nie lubimy takich rzeczy, że no to dawaj, opowiadaj jakieś kawały, bądź śmieszna, zabawiaj mnie całą drogę. No nie lubimy takich rzeczy, więc ja mu się to staram tak kulturalnie wytłumaczyć, ale on nic nie rozumiał i cały czas do mnie mówi, no powiedz coś śmiesznego. Ja mówię, jesteś przystojny. Wiem. Ja mówię, dobra, wyciągnęłam swoje najgorsze działo, jakie mam, bo ja jako, jak jeżdżę jako pasażer, to mi się strasznie nudzi i ja bardzo lubię wymyślać suchary. Więc ja wiedziałam, że ja inaczej go nie pokonam, jak tylko tym, że będę mówiła cały czas suchary. Więc sobie jedziemy i ja mówię, słuchaj, jesteśmy niedaleko. Ja mówię, czemu nie ma dużo małżeństw polsko-szwedzkich? Nie wiem. Ja mówię, bo nie mamy do siebie pociągu.
Mówi, co? Ja mówię, nic, nieważne, jedziemy dalej. I on mówi, sam tego chciałeś. Ja mówię, słuchaj, skąd wiem, że twój samochód jest singlem? Skąd? Ja mówię, bo cały czas jedzie na ręcznym. Co kurwa? Ja mówię, sam tego chciałeś, sam tego chciałeś, jedziemy dalej. I mówię, ty, na następnym przystanku bierzemy ze sobą tego złego pirata z Piotrusia Pana. On mówi, dlaczego? Ja mówię, bo do Warszawy zostały nam trzy godziny z hakiem. On mówi, czy możemy posłuchać muzyki? <laughs> Ja mówię, jasne, możemy posłuchać muzyki. No i jedziemy sobie z nim, słuchamy muzyki i tam się zgadało, czego on słucha, czego ja. I ja powiedziałam, że o takiej późnej porze to ja przeważnie słucham jakiejś, wiecie, medytacji, afirmacji i on nie wiedział, co to jest, więc ja mu tłumaczę, że medytacja polega na tym, że masz jakiś taki przyjemny męski głos, który mówi ci miłe rzeczy i zawsze pod koniec jest tak, że on mówi, a teraz jak odliczę do dziesięciu, zaśniesz głębokim snem. I typ do mnie mówi, ty, to ja tak samo powiedziałam typiarce w klubie, jak jej podałem drinka. Ja mówię, słuchaj, czym się różni? Ja mówię, nie, słuchamy muzyki. No i jedziemy sobie dalej i, i on się nagle mnie zapytał, Marlenka, czy będziemy mogli sobie zrobić zdjęcie? Ja mówię, że spoko, dowieziesz mnie do Warszawy, zrobimy sobie zdjęcie. A to nie. Mówię, to ty mnie do Warszawy nie dowieziesz? Nie, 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 nie o to chodzi. Wiesz, ja nie chcę sobie zrobić z tobą zdjęcia, bo nie chcę, żeby stara widziała. Mówię, co, zazdrosna? Mówi, nie, nie o to chodzi. Ja mówię, no to o co chodzi? On mówi, ty wiesz, stara nie wie, że ja wożę ludzi na BlaBlaCarze. Mówię, a, bo się martwi o ciebie. On mówi, nie, nie o to chodzi, ja nie chcę, żeby stara wiedziała, że mam dodatkowy hajs. Ja mówię, okej. Ale ja się, słuchajcie, staram nie jeździć z y, obcymi ludźmi, bo ja uważam, że ja oczywiście jestem zajebistym kierowcą, tylko jak ja bym miała sobie siebie określić jednym słowem jako kierowca, to ja jestem takim graczem. Ja po prostu tym samochodem nakurwiam w Tetrisa. Prawy, lewy, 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 prawy, lewy, prawy, chodnik środkowy. Ja tak jeżdżę. W swoim życiu miałam tylko cztery stłuczki, winowajcą obydwu czterech stłuczek byłam ja. Ostatnia stłuczka, padał sobie deszczyk, typ jedzie przede mną, on stwierdził, że wyhamuje na pomarańczowym, ja stwierdziłam, że wyhamuję na nim. I ja już taka wystraszona, mówię sobie, kurde, policja, mandat, pieniądze, mówię, ja tego nie chcę, więc mówię, dobra, może jak jakoś to dobrze rozegram, to będzie okej. Więc wychodzę na takiego pewniaka i mówię do niego, siemanko, Marlena Mysza! Typ powiedział, aha. Ja mówię, jest dobrze, jest dobrze. Mi odjebało nagle i podchodzę do niego, mówię, czy kierowca zna powód zatrzymania auta?
I mówi, wjechała mi pani w dupę. Mówię, no, bolało? A on mówi, nie. Ja mówię, właśnie, deszczyk padał, to z poślizgiem. I słuchajcie, normalnie, jak tam ludzie mają stłuczkę, to wiecie, tam machają rękami, kłócą się i w ogóle. U nas to wyglądało zupełnie inaczej, bo ja podchodzę do niego i mówię, stary, nic się nie stało. I on się tak zaczął gibać. Ja tam sobie stoję z nim, mówię, nic się nie stało. I on tak na chwileczkę przetrzeźwiał, podchodzi do tego samochodu, mówi, proszę pani, tu z tej strony jest wygięte. Ja mówię, daj mi chwilkę. Podchodzę, mówię, ty, z tej strony jest wygięte. Podchodzę z drugiej, mówię, ty, z drugiej strony też jest wygięte, czyli nic się nie stało. I y, pani tutaj wygląda na kumatą osobę. Co się robi, jak chce się uniknąć mandatu i przyjazdu policji? Pani po prostu tak wygląda. <laughs> Się pomyliłam. Oświadczenia. Coś zamiast oświadczenia, tak żeby nie było oświadczenia? Kasa, dokładnie tak, kasa. Daje się kasę i się człowiek rozjeżdża. Ale słuchajcie, ja wiedziałam, że to jest młody kierowca, że on o tym nie wie, więc argument blondynki, żeby uniknąć przyjazdu policji i mandatu, ja mówię, młody, stoimy na środku drogi, tworzymy korek, rozjedźmy się! I się rozjechaliśmy. Ja dumna przed siebie, on zdenerwowany na wstecznym. Wyszedł do mnie i mówi, nic się nie stało. Mówię, tak, pięćset złotych dawaj. <laughs> Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o hajs, ja ostatnio wrzuciłam swój program na YouTubie i pojawiły się takie, wiecie, pierwsze propozycje. No i dzwoni do mnie agencja i mówi, pani Marleno, chcielibyśmy, żeby wystąpiła pani u nas na firmówce. Ja mówię, że bardzo chętnie, tylko proszę mi podać termin, ja muszę sprawdzić, czy mam wolne. No i wiecie, ja tam sobie w zeszyciku sprawdzam ten termin i typ wyczaił, że u mnie jest cisza. Więc tak zupełnie przypadkowo, niechcący, do swojej koleżanki mówi, e, Kasia, a w międzyczasie możesz mi sprawdzić numer do Kozidrak? Beaty Kozidrak? Ja mówię, wow, typ dał mi do zrozumienia, że na liście jego priorytetów jestem ja. Nic po mnie kurwa nie ma i Beata Kozidrak. Ja mówię, zajebiście! Ale stwierdziłam, że ja też mu zaimponuję. Nikt nie myśli, że ja nie mam znajomości. Tylko ja myślałam, że to będzie śmieszne, a okazało się zupełnie nie, bo ja mówię, ty, a możesz poczekać na linii, bo mam drugi telefon? Dzwoni do mnie Krawczyk. Ani Krawczyk, ani oni nie oddzwonili. Ale pojawiła się, słuchajcie, kolejna oferta i to nie jest historia zmyślona na potrzeby stand-upu, w ogóle nie. To jest prawdziwa historia. Dostałam propozycję, żeby reklamować chipsy. I to nie byle jakie chipsy, chipsy o smaku dika. Tłumaczę, penisa. Tak, są takie chipsy. Mała paczuszka kosztuje pięćdziesiąt osiem złotych. pięćdziesiąt osiem złotych za penisa.
I ja tak zaczęłam się zastanawiać, że to jest głupi pomysł, ale z drugiej strony sobie myślę, w którym momencie oni pobrali smak penisa? Czy to jest taki penis po ośmiu godzinach pracy? Czy zaraz po prysznicu? Czy zaraz po wzwodzie? I wiecie, i zaczęłam się nad tym zastanawiać i oni mówią, pani Marlenko, my pani przyślemy, spróbuj sobie. Mówię, okej. No i przysłali mi tą paczuszkę, ja sobie próbuję, dzwonią do mnie, mówią, pani Marlenko, jak te nasze chipsy? Mówię, a, chujowe. Ale myślę sobie, że jak zaproponują mi dużo kasy, no to ja w to pójdę. I mówię do nich, że słuchajcie, ja sobie nawet przygotowałam taki slogan reklamowy. Oni mówią, no to proszę nam powiedzieć. I ja już mówię, jeżeli zawsze się zastanawiałeś, chcesz wiedzieć, jak to smakuje, dzięki nam zamiast jednego możesz mieć w mordzie trzy chuje. Oni mówią, że za agresywnie. Ja mówię, dobra, no to mam drugi slogan, penis dla ciebie, dla rodziny. I mówią, pani Marleno, zastanowimy się. Ja mówię, no ja też. Mówię, ile kasy za tą reklamę? I oni mówią, że barterowo. Czyli generalnie ja bym miała żreć chipsy i je reklamować. I mówię do nich, że to się trochę kłóci z moim wizerunkiem, bo wiecie, ja tam uprawiam sport, prowadzę zdrowy styl życia. I ja mówię, że to się kłóci z moim wizerunkiem, że to nie jest w ogóle wiarygodne. Ale mówią, ale jak to? Ja mówię, no to jest to tak samo wiarygodne, jakby twarzą kursów języka angielskiego został Andrzej Duda. No i opowiedziałam tą historię znajomym i moi znajomi do mnie mówią, ty, a są takie, wiesz, chipsy dla nas? Ja mówię, jakie? No o smaku cipy. Ja mówię, no są, naprawdę są chipsy o smaku cipy. Ja mówię, że tak. Mówią, a, no to pewnie wy macie tylko dwa smaki, normalny i keczupowy. Mówię, debile, ale odzywa się drugi debil i mówi, stary, nie, jest jeszcze trzeci smak. To jaki? Menopauzy. Mówi, ty, no to jakie to są chipsy? Przeterminowane. I wiecie, już mnie taka ręka świerzbiła, myślę sobie, przywalę im, ale mówię, dobra, nie, Marlenka, ty byłaś wychowywana bezstresowo, bo faktycznie, słuchajcie, moi rodzice wychowywali mnie i moją siostrę bezstresowo, tylko oni mieli takie zaklęcie, które niszczyło twoje wszystkie plany, marzenia, autorytety, wszystko, wszystko, wszystko było w stanie zniszczyć. Słuchajcie, to były trzy literki albo dwie, w zależności od sytuacji, które niszczyły wszystko. To były trzy literki S, R, A. Daję przykład. Ja mówię, mama, idę na dwór. Ta, sradwór. I ja wiedziałam, że nie pójdę. Ale jeszcze na początku trochę z tym walczyłam, powoływałam się na autorytety, mówię, ty no mama, ale babcia mi pozwoliła, ta, srabcia. I wiedziałam, że to nie da rady. Jesteście inteligentną publicznością, domyślacie się, jakiego telefonu nigdy nie miałam? Srajfona.
Tak, i, i już daję przykład. Y, pani tutaj, co by miała pani ochotę się wieczorkiem napić? Prosecco, srosecco. Niszczy wszystko. Co byś miała ochotę zjeść? Krewetki, srewetki. Wszystko jest w stanie zniszczyć. I ja stwierdziłam, że ja nie będę taką osobą, ale moja siostra, zauważyłam, że jest gotowa na to, żeby zostać matką, bo ostatnio poznałyśmy jakąś typiarę, ja ją polubiłam, moja siostra nie. I ja tak mówię, przytaczam jakieś argumenty, mówię, ty, fajna laska, mówiła, że była baletnicą, tańczyła w balecie, w balecie. Moja siostra mówi, ta, sraletnicą w stralecie. Ja mówię, jest gotowa, żeby zostać matką. Ale ostatnio, słuchajcie, trochę miałam wolnego, a nie wiem, czy zauważyliście, że jak człowiek ma wolne, to się zawsze rozchoruje. I rozchorowałam się ja, ta moja mała siostrzenica yy, i babcia. I mama stwierdziła, że u babci na chacie zrobi nam takie wspólne hospicjum. No i ja się bardzo denerwuję, bo nie lubię małych dzieci, nie lubię starszych osób. Ja mam też taką tendencję, że ja nie rozumiem, co te małe dzieci do mnie mówią, bo one używają tych nowoczesnych słów, których ja nie rozumiem i nie wiem, czy mnie obraża, czy mnie nie obraża. I ja używam takich staroświeckich słów. Ostatnio tej małej siostrzenicy powiedziałam, że jest jak linia. Mówi, taka długa? Ja mówię, nie, taka prosta. I tak sobie jeżdżę tym dzieciom. No i siedzimy z tą malutką, oglądamy telewizję i ja mówię do niej, daj pilota. A on mówi, ciotka, nie poddymiaj. Mówię, co? Nie poddymiaj. Ja mówię, słuchaj, ty mały pustostanie. Nie mamy nigdzie ogniska, nie mam czym cię poddymiać. Mówi, Boże, ciocia, jaki z ciebie stary człowiek. Poddymiaj to znaczy nie denerwuj. Ja mówię, dobra, ty, to może odpowiem tak, żebyśmy się wszyscy zrozumieli. Daj pilota i nie wkurwiaj. No i siedzimy, oglądamy telewizję. Ja zapomniałam, jakie małe dzieci są bezpośrednie. Że one to, co myślą, to od razu mówią i się nawet nad tym nie zastanawiają. Bo leci sobie reklama podpasek Always i ta moja mała siostrzenica tak się patrzy, patrzy, patrzy i mówi, ciocia, a czy ta gruba kobieta faktycznie jest łyżwiarką? Mówię, nie można tak mówić. Łyżwiarką? I mówię, nie, nie można tak mówić, że ktoś jest gruby, bo się komuś może zrobić nieprzyjemnie, niemiło. Ja mówię, nie możesz tak mówić, możesz powiedzieć, że ta pani jest yy, pyzata. Mówi, ciocia, musiałabym powiedzieć, że ona jest pyzata na całym ciele. No faktycznie, może niezbyt dobre określenie. I patrzę, ona tam siedzi sobie na tym małym telefonie, coś tam tymi rączkami sobie tam rusza, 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 rusza. Mówi, ciocia, mam, znalazłam synonim słowa gruby, który się tak pozytywnie i miło kojarzy. Ja mówię, tak, a jak? Mówi, ciocia, na grubą osobę inaczej można mówić, że jest utyta.
Ja mówię, to brzmi jak jakiś azjatycki komplement. Mówi, no, zadzwonię do mamy i powiem jej, że jest utyta. Ja mówię, nie jesteś gotowa na wyprowadzkę. Nie dzwoń. No i leci ta reklama, wchodzi babcia, patrzy na tą reklamę i mówi, ale ta kobieta jest... I ja do babci, utyta. A babcia, gruba w chuj! I chciałam babci zwrócić uwagę. I mówię, babciu, ona, daj pilota, nie wkurwiaj. I mówię, okej. No i siedzimy, oglądamy telewizję i babcia mówi, godzina czternasta, czas na tureckie seriale. Ja wiem, że z tureckim serialem jest jak z żulem, który nagle puści gila z nosa na chodnik. Nikt tego nie chciał widzieć, każdy to kiedyś zobaczył. Dla osób, które nigdy nie widziały tureckiego serialu, tłumaczę. W jednym odcinku tureckiego serialu zawarte są trzy ukryte prawdy, dwie trudne sprawy i jedno dlaczego ja. I siedzimy sobie we trójkę, oglądamy te tureckie seriale, odcinek sześć tysięcy dwa tysiące trzydziesty czwarty. Babcia mi się stara zobrazować całą historię i mówi, zobacz, to jest Jasmina. Mówię, Jasmina. Jasmina. Mówię, która to? A w dżinsach? Mówię, dobra. To jest Jasmina. Jasmina ma trzy córki, a o istnieniu dwóch nie wiedziała. Mówię, babcia, zaciekawiłaś. Oglądajmy. No i oglądamy te tureckie seriale. Ci starsi ludzie cały czas są bombardowani w kółko tą samą reklamą, że tam jest jakaś starsza babcia i tam mówi, że no jak cię tam bolą kolanka albo korzonki. Typiara wkłada rękę do torebki, mówi, weź ten żółty lek z apteki. Ja mówię, babcia, nie działa. Mówi, co, lek nie działa? Ja mówię, nie, nie, nie. To tak nie działa, że jak laska chce wyciągnąć coś ze swojej torebki, to wkłada tam rękę i od razu to wyciąga. Słuchajcie, ja wiem z własnego doświadczenia, bo ja nie wiem, co ja mam z ryjem, że często miałam wyłudzenia o hajs. Nie wiem, czy ja wyglądam na bogatą osobę, czy o co chodzi. Więc stwierdziłam, że tak, na wszelki wypadek zacznę przy sobie nosić gaz pieprzowy. I faktycznie, słuchajcie, tydzień temu, pałac, pod Pałacem Kultury, godzina czternasta, podchodzi dwóch typów i chce mnie ogołocić z gotówki, więc ja sobie myślę, ja ich potraktuję tym gazem pieprzowym, więc wkładam rękę do torebki i szukam. A ja sobie szukam. Szukam. Ja mówię, proszę sobie usiąść, torba na ziemię. Zaczęłam wyciągać to, co my wszystkie kobiety zawsze nosimy w so- ze sobą w torebkach według reklam. Goździkowa, przypomina, na ból głowy etopiryna, ksenna, silna w działaniu, prosta w działaniu, yy, hepaslimim na zdrowe boczki i piękną sylwetkę, Iladian na wszystkie rodzaje infekcji, apap, ibuprom, witamina C, D, B, A. I oni się tak na mnie patrzą, mówią, co pani robi? Ja mówię, Gazu pieprzowego szukam. I mówią, przecież nie musi pani wpłacać pieniędzy na naszą organizację. I dziękuję. No i słuchajcie, po kilku dniach wyzdrowiałyśmy, rozjechałyśmy się do domów. Ja stwierdziłam, że wrócę, zobaczę, jak się babcia czuje, czy wszystko z nią w porządku. Więc jestem w przedsionku, ściągam sobie buty i słyszę babcię z salonu. Mówię, ale się babcia szybko tureckiego nauczyła. Ale ściągam czapeczkę i słyszę dalej. Mówię, sąsiad babci odwiedził? Mówię, co tam się dzieje? No i zaciekawiona, lecę do salonu, patrzę, a babcia się dusi. Tego dnia dotarło do mnie, jak ważne jest, żeby systematycznie powtarzać sobie udzielanie pierwszej pomocy. Bo ja tylko coś tam z podstawówki pamiętam, że jak człowiek się dusi, to tutaj między sutkami trzeba wyznaczyć sobie linię, na środku tej linii punkcik, od tego punkcika cztery palce w dół i ten punkt tu zacząć uciskać, żeby pomóc osobie, która się dusi. No więc podleciałam do babci, odmierzyłam jej ten punkt między sutkami. No to była dziwna palcówka. Tak z ciekawości, niech zaklaszczą osoby, które zrozumiały, że to był żart. Dobra. Ja was praktycznie nie widzę. Czy jest ktoś na sali, kto miał takie, a może kurwa jednak nie. Nie, słuchajcie, ja się zawsze lubię dopytać, bo ja ostatnio na swojego Facebooka wrzuciłam fragment ze starego materiału, że Boże Narodzenie, podchodzi do mnie dziadek, ja mu normalne życzenia, a dziadek do mnie, y, kiedy dziadka na swój ślub zaprosisz? Ja mówię, a dziadek mnie na swój zaprosił. I on mówi, Marlenka, przecież jak ja organizowałem swój ślub, to ciebie jeszcze na świecie nie było. Ja mówię, dziadek, jak ja będę organizować swój... I to też był żart. Ja to wrzuciłam na Facebooka i na Facebooku zaczęła się cała gówno burza. Najbardziej obruszoną osobą była pani Katarzyna. I pani Katarzyna napisała: Pani Marleno, na podstawie tego fragmentu, piętnaście sekund, wnioskuję, że nie znała pani swoich dziadków albo miała pani z nimi strasznie słabe relacje. Myślę sobie, jak wrzucę fragment o babci, to pomyśli, że się kochałyśmy za bardzo. Więc mówię, dobra, nie udzielam się, nie odzywam się i za chwileczkę pani Katarzynie odpisuje pani Ania. I pani Ania pisze do pani Katarzyny. Pani Katarzyno, to jest tak zwany czarny humor, a z czarnym humorem, jak z rękami, nie każdy musi je mieć.
Ja myślałam, że Kaśka się wkurwi, ale pani Kasia nie. Pani Kasia odpisuje, ja wiem, co to znaczy czarny humor, ja nawet bardzo lubię czarny humor i mam taki swój ulubiony żart, że pani Sylwia polała sobie włosy kwasem, bo lubi mieć rozpuszczone. Ale żart o dziadku za dużo. Ja mówię, dobra, dalej się nie odzywam. W końcu mnie tam oznaczyli. Pani Marleno, czy mogłaby pani dać jakiś komentarz? Ja mówię, ta, sromentarz. Słuchajcie, i z tą historią was dzisiaj zostawiam. Dzięki za dziś! Dobra, dobra.